Witam Państwa bardzo serdecznie. Jaki inwenter wybrać do swojej instalacji fotowoltaicznej? Która marka będzie dla nas najlepsza? Kto ma najdłuższą gwarancję? Kto jest najbezpieczniejszy? W tym temacie pomoże Wam Dawid Karliczek. Zapraszam.
No, falowników jest kilka rodzajów firm. Jeśli chodzi o jakość i o cena. Miałem styczność z kilkoma. Generalnie tak, najczęściej montujemy Sofary. To jest chiński produkt typowo, ale bardzo dobrze nam się sprawdzają. Jeszcze nie mieliśmy ani jednej reklamacji, żeby coś się z nimi działo. Zmontowaliśmy już ich dość sporo, więc chwalę sobie akurat ten produkt. Też to jest w sensie dobra jakość do ceny. Ma z tego co pamiętam 10 lat gwarancji, więc to jest dużo. Drugi typ falownika, jeśli chodzi o firmę, to jest austriacki Fronius. Z Austriakami mam takie mieszane uczucia, bo raz, że ta cena falownika jest wyższa niż Sofara, to jakby oni sobie zrobili marka i płacisz troszkę za ta marka, bo mają 5 lat gwarancji tej podstawowej. Żeby wykupić gwarancję, to trzeba dopłacić na 10 lat, nie? Więc to już jest cena w stosunku do Sofara rośnie.
Przed chwilą mi robił zamówienie dynamitu na 5 sztuk, znaczy na 5 rzeczy, nie?
A druga sprawa, miałem takie niemiłe doświadczenie troszkę ze serwisem, bo generalnie Sofar, z tego co słyszałem, bo jeszcze nie oddawałem Sofara na gwarancja, ma tak, że dają ci procedura sprawdzającą, twój elektryk to sprawdza, czy wszystko tak było, w sensie, czy tak było, co nie pasuje w tym falowniku, on to sprawdzi na miejscu, nie, co jest podłączone, albo coś z konfiguracją i tak dalej.
Właśnie napisałem kolejne 5 sztuk. Silki, bezpieczniki, ale biorę ST. Na solarne, a reszta dynamitu zamówimy też nowe i on ściąga solnikami, więc solnikami zamawiamy tylko solarne, a reszta to nie wiem,
Jak ta procedura wyczerpiesz, to polska firma ci przysyła falownik, a ty ten odsyłasz.
no.
Czyli jakby masz falownik zastępczy.
Bo on i tak
<clears throat> Fronius to masz troszkę inaczej, bo ty musisz ten falownik ściepać, wysłać do Froniusa do Austrii, oni ci robią wycena, ta wycena ci przychodzi, klient to akceptuje albo nie, ten, czy to jest rzecz, która była na gwarancji, albo i nie.
jakby była naklejka Paweł. No dobra, ale
I potem oni ci dopiero to albo przysyłają naprawione, albo nowe, nie. Więc to jest ten czas oczekiwania, no powiedzmy ten miesiąc, półtorej miesiąca, zanim ty to wyślesz, zanim oni to sprawdzą, zanim ci to przyślą, to już nie pracuje ci słońce, nie?
Co?
Więc to jest taki, do mnie taki nie bardzo. Tak jak Sofar, ale to już mam sprawdzone, bo solaredge.
Nie wiem, tych uszkodzenia, że dużo rzeczy ściągnięcie przez dostawców, ale wydaje mi się, że to trzeba było zmniejszyć ilość tych dostawców, co tu jest.
Solaredge to jest akurat izraelski produkt. On musi mieć optymalizatory, jest w związku z tym instalacja droższa, ale oni mają coś takiego, że ty wypełniasz formularz gwarancyjny, co się stało, oni sobie to sprawdzają przez internet, czemu ten falownik nie działał
Tak mi się wydaje. Ja kończę w tym tygodniu budować to się.
i wysyłają ci pierwszy falownik, a ty tym odsyłasz.
Co jedziesz?
Czyli nie masz przestoju, bo oni ci przyślą falownik, instalacja działa, oni sobie potem sprawdzają, co się zepsuło, nie?
Koleżanka ma
To jeśli chodzi o te falowniki <coughs> solaredge, jest jeszcze jedna firma,
Nie ma jeszcze nic.
Z którą miałem styczność i którą my montowali, to jest SMA.
Trzy razy więcej niż
SMA też ma 5 lat gwarancji, z tego co pamiętam, tej podstawowej.
Ja właśnie
Z tym, że SMA to jest najdroższy jakby falownik z tych typów, co wymieniłem, ale oni się chwalą, na szkoleniu byłem i się chwalili, że
Nie, w tym roku w październiku z budowlanki i tego Tylko pierwszy raz w ogóle.
pracują już te falowniki 25 lat. Gdzieś tam w Niemczech, nie wiem, jak ich zamontowali, to pracują. Chyba były jeszcze transformatorowe, teraz nie pamiętam dokładnie, ale no pracują, nie?
No chodziłem sobie przygotowany.
Więc tym się chwali firma.
Podejrzewam, jak
Jak ja bym miał wybierać? Nie wybrałbym chyba SMA tego najdroższego.
akurat ci samochodach.
Wybrałbym po prostu z 10-letnią gwarancją Sofara. Bo raz, że jeszcze nie widziałem zepsutego, jakby u nas na naszych instalacjach, ani na jakiejś innej, nie słyszałem, żeby się komuś ten Sofar popsuł. A dwa, no patrząc na zwrot instalacji, nie? Bez jakiejś tam dotacji to jest od około 7 do 9 lat, coś takiego, więc nawet jeszcze okres gwarancyjny łapie to, że mi się to zwróci.
Sypało się.
Przy wzięciu dotacji na przykład z tego mojego prądu albo z odliczeniu z podatkowego, to już ten okres spadł tam do kilku, nie wiem, no, nie przeliczę teraz tego, ale około 5-6 lat chyba. To nasi sprzedawcy zawsze przeliczają klientowi. Ja z tym rzadko mam styczność, ale wiem, że takie coś jest, więc to spadło, więc już się ta gwarancja jakby, ten okres zwrotu wydłużył w stosunku do gwarancji. No a falownik, komponenty będzie miał pewnie podobne w środku, więc ja by poszło akurat w Sofara albo w SolarEdge'a. SolarEdge jeszcze ma ten plus, że ma te optymalizatory i w przypadku jak jest jakiś problem z, no nie wiem, z instalacją, że muszą strażacy wieźć albo coś, na przykład podpalą się od komina dach, to przy SolarEdge'u rozłącza się bezpiecznik SK i po chyba 2 minutach SolarEdge na każdym panelu daje 1 wolta. Więc to jest bezpieczna instalacja pod względem bezpieczeństwa domowników i służb, czyli straży. No ale jest droższa, nie? Bo musisz mieć pod każdym panelem optymalizator. Plus jest jeszcze wielki taki, według mnie, że każdy panel działa oddzielnie.
No i To już jest lekko,
Czyli jak ci zacieni jeden panel, nie wiem, jakieś drzewo, jakiś słup, czy jakaś inna rzecz, to wtedy
jak tak to Nie.
reszta paneli pracuje sobie oddzielnie, nie?
No ale kable też są.
Albo nie wiem, ci się jeden panel zepsuje, bo coś tam, bo akurat jeden się zepsuł, nie?
A także jest na Także jest na
Czy nie wiem, ktoś ci tam, kuna ci wlezie i przegryzie ci kabel, nie?
Ciekawe, czy było Już nie potrzebował czasu.
No, to wtedy te panele reszta powinny działać oddzielnie i to działa.